Cześć, z tej strony Zuzanna, a to są moje książki i zapraszam Was na dziesięć dużych premier września i jedna z nich jest naprawdę jedną z większych książek tego roku, także przejdźmy od razu do szczegółów! Po pierwsze, moi drodzy, we wrześniu jest stosunkowo mniej premier niż w poprzednich miesiącach, dlatego że rzeczywiście mamy jedną książkę, która nam zassała w zasadzie większość dużych premier z yy, zagranicy, dlatego że w momencie, kiedy jeden autor wypuszcza książkę, no to część dużych tytułów zostaje wstrzymana. To będzie też jedna z tych książek, która wychodzi w jednym czasie w zasadzie na całym świecie, ale najpierw coś innego. Najpierw, słuchajcie, drugiego września książka Penelope Ward. I generalnie rzecz biorąc, ja tu nie zamieszczam za, zbyt często um, takich romansów z elementami erotyka, dlatego że sama tego nie czytam, ale w imię różnorodności załączam książkę Nigdy nie mów nigdy, która jest rzeczywiście wyczekiwana przez fanów romansów, w tym troszeczkę, wiecie, z przyprawami ostrymi. No i tutaj e, będzie to e, wydawnictwo Editio Red. E, okładka bardzo niewinna, treść przypuszczam, że trochę inna. E, no i też, co ważne, e, osiemnaście plus książka. Także już wiecie, że jak jest osiemnaście plus, to jest grubo i generalnie tam jakieś takie powikłania bardzo międzyrodzinne, że ktoś tam ma narzeczonego w potrzebie, coś tam, on ma jakiegoś przyjaciela, wiecie. Moda na sukces troszeczkę, delikatnie, delikatnie. Delikatnie moda na sukces. No i słuchajcie, we wrześniu, ósmego września, e, przez to, że powieści będą troszeczkę zassane, no to literatura faktu dobra nam tutaj dociera i tu w tym wypadku będzie to literatura historyczna dwadzieścia cztery godziny w świecie wikingów. Ja generalnie książek stricte typu historia czytam rzadko, najczęściej czytam powieści historyczne, natomiast tę książkę zamieszczam ze względu na to, że mnie zawsze bardzo fascynowało, szczególnie w szkole jeszcze jak się siedzieliśmy w ławce i tej historii się uczyliśmy, życie codzienne w danych czasach, a ta książka jest dokładnie o tym. Ona opowiada mniej więcej, jak wygląda przeciętny dzień różnych osób na różnych szczeblach społeczeństwa wikingów. Także bardzo potencjalnie ciekawa książka dla osób, które w ogóle tę część historii lubią najbardziej, ale dla takich, którzy są właśnie ciekawych nie tylko tych wielkich bitew i królów, a czegoś bardziej przyziemnego, a również w przeszłości. No i słuchajcie, dziewiątego września ta największa premiera miesiąca to oczywiście książka Dana Browna, Tajemnica tajemnic, oczywiście tytuł, tak to, to powiedziałabym, średnio mi się podoba, szczerze mówiąc, no ale dobra. No i tutaj, słuchajcie, kolejna opowieść z Robertem Langdonem. Jeżeli mieliście włączony telewizor e, gdzieś na przestrzeni ostatnich <laughs> piętnastu lat czy dwudziestu lat, e, no to słuchajcie, Kod Da Vinci e, to jest na pewno film, który widzieliście nie jeden raz. No i to jest właśnie ta seria z Robertem Langdonem, czyli tym specjalistem od ym, e, historii sztuki, który tam zawsze jest wymieszany w jakieś zagadki kryminalne, w jakieś zagadki, w jakieś tajemnice historyczne. No i tutaj będzie po wielu, wielu latach przerwy, bo Inferno było, znaczy nie, tam jeszcze był jeden tom pomiędzy, którego jeszcze nie przeczytałam. Natomiast po kilku latach przerwy Dan Brown wraca z nową książką Tajemnica Tajemnic. I to jest właśnie ta książka, o której mówiłam, że wyjdzie w wielu, wielu, wielu krajach, bo ponad dwudziestu jednocześnie tego samego dnia. Także książka jest napisana jakiś czas temu, ale czekaliśmy na tłumaczenie, one wszystkie się pojawią międzynarodowo dziewiątego września. A dziesiątego września e, fajna premiera na naszym rodzimym rynku, bo ponieważ też właśnie ten zagraniczny nam jest tam troszeczkę zostany zapchany, to troszeczkę się więcej dzieje u nas. E, no słuchajcie, Magdalena Majcher e, i kolejna część serii Kryminalny Śląsk. I co tutaj ważne, to dla miłośników opowieści, które są e, inspirowane prawdziwymi wydarzeniami. Ja na przykład e, lubię, dawno nie czytałam takiej książki, także może się zastanowię nad tą serią. Nie wiem, czy nad konkretnie tą książką, bo pewnie jak serię to warto zacząć od początku. Natomiast y, fakt, że mamy książki, które są właśnie y, na, y, na podstawie tego, co się faktycznie wydarzyło, no jest bardzo fascynującym w ogóle zakamarkiem tego świata kryminalnego, także wydaje mi się, że potencjalnie coś fajnego, wydawnictwo W A B i będziemy się, będziemy w, Ka- w Katowicach w dwutysięcznym roku, Milenium w Katowicach, proszę bardzo, dla um, miłośników kryminału, a jeżeli coś z zagranicy, ale nie tej anglojęzycznej, no to słuchajcie, e, Soren Sveistrup, Sveistrup, jakoś tak. No okej, kilka lat temu była bardzo głośna powieść, e, książka, która się nazywała Kasztanowy Ludzik. E, I ona była wtedy wszędzie. Ja jej osobiście nie czytałam, dlatego że ja zazwyczaj jak jest taki duży hype na jakąś książkę, to przeczekuję go i trochę mnie ominęła ta książka. Natomiast autor tego bestsellera teraz wraca z kolejną powieścią, która również, no tam również spora przerwa była, także no będzie to ciekawa, e, szczególnie dla miłośników tej pierwszej powieści tego Kasztanowego Ludzika, ponieważ e, będzie to kolejna, e, no bohaterka nam się tam główna powtarza, ta, ta bestseller, sprawa, policjantka e, Naja Thulin. Także nowa sprawa dla niej i, i tutaj rzeczywiście dla miłośników kryminału coś, coś na pewno wyjątkowego, szczególnie dla tych, którzy pamiętają ten szał na, na, pierwszy, na pierwszą książkę, na tego kasztanowego ludzika. No naprawdę wtedy to się działo, to ja mam wrażenie, że wszędzie była ta książka. Może rzeczywiście ją sobie wpiszę na listę i kiedyś ją przeczytam. Dajcie znać, czy byście byli zainteresowani recenzją Kasztanowego Ludzika. Może, może troszeczkę warto teraz się przyjrzeć tej książce po latach.
No ale my nie tu o tym, co będę ja czytać, tylko o tym, co będzie miało swoją premierę we wrześniu. No i słuchajcie, Jakub Małecki wraca z nową powieścią. To literatura piękna, polska, gdyby ktoś się zastanawiał. Obiekty głębokiego nieba. No i przyznam szczerze, że wyjątkowo mi się podoba okładka tej książki. Ja akurat Jakuba Małeckiego jeszcze nic nie czytałam. Czytałam kilka książek Roberta Małeckiego. Mamy dwóch Małeckich na, że tak powiem, wiodących prym na polskim rynku książki. Natomiast Jakub Małecki rzeczywiście już od wielu, wielu lat ma wysoką pozycję, jeżeli chodzi o literaturę piękną w Polsce, więc może prędzej czy później bym się musiała za niego wziąć. No a tutaj naprawdę, e, naprawdę ciekawa okładka, no i zobaczymy. Mamy to być o relacjach, o odwadze, o bliskości ta książka, także myślę, że dla miłośników literatury pięknej naprawdę jest na co czekać. No i słuchajcie, potem, bo to dziesiątego września również, a później mamy dosyć dużą, dużą wyrwę, gdzie nie dzieje się nic ciekawego, tam książki jakieś swoją mają premierę, ale czy ja wiem, czy to jest jakieś wiel- coś wielkie wow. No i wielkie wow pojawia się z powrotem dwudziestego trzeciego września, kiedy to e, fantastykę, wznowienie, wznowienie tym razem. Wydawnictwo Rebis wznawia książkę, która została nominowana do Nagrody Hugo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Także cofamy się trochę w czasie. Ehm, Nagroda Hugo to jest jedna z bardziej prestiżowych nagród, jeżeli o fantastykę i science fiction chodzi. Także yy, i to naprawdę te książki są na wysokim poziomie, także można tutaj sobie, mm, że tak powiem, yy, no, rączki zacierać na dobrą fantastykę. I to jest książka o tytule Księżycowy pył Arthura C. Clarke. W ogóle yy, ta książka była wydana w Polsce pierwszy raz w siedemdziesiątym drugim roku. Natomiast no, już pewnego czasu nie było do druku, nie było wznowienia i ciężko ją było dostać, także teraz ona do nas wraca. Wydaje mi się, że to potencjalnie taka klasyka, no bardziej science fiction niż cokolwiek innego, bardziej fantastyka z takimi elementami kosmicznymi. Także no coś fajnego, coś fajnego. Właśnie nigdy jeszcze nic nie czytałam tego Arthura C. Clarke, także też potencjalnie, wiecie, no ta moja lista do przeczytania nie ma końca, nie? To chyba jasne. Natomiast tutaj taka książka naprawdę wyjątkowa. Rzadko też dodaję wznowienia, ale no mówię, tym wrześniu jakoś wielce się nie dzieje. Dalej, dwudziestego czwartego września. Ciekawa propozycja, jeżeli chodzi o literaturę faktu, ponownie. Ta literatura faktu ma naprawdę mocny miesiąc we wrześniu. No i tym razem Piotr Tarczyński, który też prowadzi jakiś tam podcast amerykański. To akurat mniej ważne. Książka ważniejsza. No słuchajcie, Oślizgłe matki, wiadome siły, historia Ameryki w teoriach spiskowych. Coś, co uwielbiają Obywatele U S A to troszeczkę teorii spiskowej, troszeczkę czegoś, co nie ma rąk i nóg. Także rzeczywiście to jest bardzo ciekawe. Będzie oczywiście te najsławniejsze teorie spiskowe, czyli że kto tam zabił Johna Kennedy'ego, wiecie, kto stał za zatopieniem Titanica, bo oni też tam mają jakieś teorie na ten temat, także bardzo, bardzo ciekawe, że tak powiem, sfera, jeżeli chodzi o literaturę faktów, czyli przede wszystkim kto tworzy te teorie spiskowe, kto w nie wierzy, jak to działa ten mechanizm, że to się tak rozprzestrzenia. No fajne, wydaje mi się, że takie na jak na literaturę faktu i o Stanach Zjednoczonych, która już naprawdę była, Stany Zjednoczone w literaturze faktu już przez wszystkie, e, przez wszystkie przypadki zostały odmieniona, e, no to rzeczywiście to coś fajnego, wydaje mi się. E, okładka też całkiem, całkiem fajnie pomyślana, to U F O i Statua Wolności, super. No i słuchajcie, druga, jeżeli chodzi o literaturę zagraniczną, największa premiera września, również autora, który ma bardzo wierne grono um, swoich czytelników i to w tym gronie jest na przykład też moja mama. I jest to nowa książka Kena Folletta. Tym razem ta książka będzie się nazywała Krąg Czasu. No, Ken Follett rzeczywiście, jeżeli chodzi o prozę historyczną, no to stoi sobie wysoko, stoi sobie stabilnie w, na, w górnej liście, że tak powiem, top. I rzeczywiście, rzeczywiście ja też powinnam coś przeczytać tego Kena Folletta wreszcie, prawda? Bo najwięk-, najsławniejszy cykl jego to są te Filary Ziemi. No a teraz z nową, z nową e, książką, która się będzie skupiała wokół Stonehenge, czyli również takiej bardzo owianej legendą, e, mitami, e, miejscem, jak to tam powstało, jak to się udało wznieść i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo ciekawe moim zdaniem. E, no ale Ken Follett to są, wiecie, są takie cegły. Dlatego też ja się jeszcze za to nie zabieram, bo te książki są po prostu ogromne i to też ma ponad sześćset stron, ale dla tych, co lubią coś dłuższego formą, a coś naprawdę na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o prozę historyczną, no to naprawdę Ken Follett to jest na pewno war-, jest warty polecenia, jest warty, warty próby. Moja mama mi to na, wielokrotnie powtarzała, także powołajcie się na nią. No i słuchajcie, ostatnia książka, również literatura faktu. Tym razem coś, co mnie po prostu zaciekawiło tematycznie. E, polska autorka Anna Mateja, słuchajcie, Psychiatria w Polsce. Nieznane historie. No generalnie właśnie dużo jest książek właśnie, które e, traktują o, o psychiatrach, o ich metodach i tak dalej. E, no i tutaj również będziemy mieć właśnie e, eksperymenty, które się zakończyły, z, z, lekarskie, które się zakończyły sukcesem, e, lekarze, którzy cały czas próbowali czegoś nowego, e, ci pacjenci, którzy tam czekali na diagnozy, czy na, czy na jakąkolwiek pomoc wiele, wiele lat. Także tutaj rzeczywiście fajnie i fajnie, że, że nie tylko te właśnie sławne amerykańskie uniwersytety, czy wiecie, jakieś sławne sprawy, tylko właśnie z Ameryki, co też mam wrażenie, że jest bardzo nasycony tą amerykańską psychiatrią ten rynek literatury faktu, Jeżeli chodzi o tę tematykę oczywiście, no to tutaj będziemy mieć o Polsce. No to jest, mi się wydaje, też fajne, fajne tło, żeby jednak troszeczkę poczytać o tym, jak to u nas wyglądało, a nie tylko wszystko w tej Ameryce. Także mm, i coś we wrześniu dla miłośników Ameryki, i coś dla miłośników, y, dla patriotów lokalnych. Y, jeżeli chodzi o literaturę faktu, y, naprawdę wydaje mi się, że to potencjalnie fajna książka do przeczytania. To wydaje akurat wydawnictwo Znak. No i to jest dziesięć książek, które ja uważam, że są najciekawsze w, i zostaną wydane we wrześniu. No słuchajcie, najważniejsza książka to zdecydowanie jest ten Dan Brown. On, jego, on kiedyś był, on w ogóle jest yy, bardzo wysoko, jeżeli on ma książkę, ten Kod Da Vinci jest w top dziesięć najlepiej sprzedających się książek wszechczasów. Także wiecie, żeby zrozumieć skalę po prostu premiery, jego gwiazda, jego sława troszeczkę stopniała na przestrzeni ostatnich kilku lat, no to, to wyhamowała, nie? Natomiast to jest nadal ogromna, ogromna premiera. Tam, wiecie, oryginalny ten wydawca to już naprawdę musi liczyć na niesamowitą sprzedaż, bo rzeczywiście rzadko się teraz w tych czasach zatrzymuje książkę do tego stopnia, że spodziewają się na tyle popytu, żeby ona wyszła jednocześnie w kilku krajach, żeby tłumaczenie, wiecie, to w ogóle ja słuchałam podcastu na temat, na temat tej e, Dana Browna i tego, jego, jak te jego książki się wydaje, wiecie, one są tam gdzieś tłumaczone w jakichś piwnicach, ci wszyscy ludzie są tam zgromadzeni, oni nie mogą nic o tej książce nikomu powiedzieć, to jest bardzo pilnowane, to nie jest tak, że oni dostają ją na maila czy coś tam, no cuda tam się dzieją. Tak się kiedyś te książki wydawało i to rzeczywiście kiedyś taka praktyka, no wiecie, Harry Potter to jest taka książka, która rzeczywiście też wychodziła wszędzie na całym świecie. Eee, no oczywiście te późniejsze części. No i to od tamtego czasu, od tych takich wielkie, to takich wielkie, takiego wielkiego szału na premierę daną książki w zasadzie się nie robi. Eee, no i to jest coś bardzo ciekawego, że rzeczywiście jeszcze Dan Brown akurat nie jest na tyle poczytny, jest na tyle dużym nazwiskiem, że, e, że rzeczywiście ta tajemnica tajemnic, o, myślę, mogła być coś oryginalniejszego, jeżeli chodzi o tytuł, no ale dobra. No rzeczywiście otrzymuje tak ogromną premierę, do tego stopnia też, że część autorów, z tego co słyszałam, szczególnie za granicą się wycofuje albo czeka dwa tygodnie w przód lub w tył, żeby wydać swoją następną powieść, bo no, że tak powiem, ta pozycja numer jeden bestsellerów raczej będzie zajęta. No i tyle, jeżeli chodzi o wrzesień. Ciekawa jestem, co, czy wybierzecie sobie coś z tego. Dobry miesiąc bardzo dla literatury faktu. Spodziewałam się trochę więcej kryminałów, ale też coś tam dla siebie znajdziecie. No i dajcie znać, co z tym kasztanowym lodzikiem. Czy wracać do tego po tylu latach, czy już chcę dać spokój i czytać po prostu te inne rzeczy, które mam zaplanowane. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!